Widzowie, stoję na shifcie, ponieważ za mną, jak widzicie, są drzwi i jest jakiś typek, jest nick, jak tutaj widzicie, Dowik. Ale patrzcie, obrócę się i ziomeczek ma tylko jedno H P, więc widzowie, ja tutaj, czekajcie, odsunę się, a czekaj, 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 quafku, szybko, trzymam shifta jak coś ciągle, czekaj, a dobra, jestem, jestem. I widzowie, jeżeli wezmę sobie mieczyk jakikolwiek, on na hita leci, widzowie. Będę niedobrym adminem i go zabiję. <laughs> Ej, bez kitu, kurde, albo przynajmniej spróbuję go tak uderzyć, może z łapki? Puk. Co? Co? Zabiłem go! Nie no, widzowie, ten ziomeczek był strasznie słaby, patrzcie na jego E Q. Dobra, widzowie, odrodzę go, co nie? O, patrzcie to, widzowie, wszedł, dalej ma jeden H P, co jest grane, ty? Ej, patrzcie, on się teraz rusza normalnie. Dobra, wezmę tabliczkę i napiszę, że jest słabym typem. No jak może mieć jeden H P? Jesteś cienki jak siki. Co ja piszę w ogóle, widzowie? Patrzcie, czyta to normalnie, czyta to! Rzucę mu, widzowie, tabliczki, masz i mi odpisz, stary. Patrzcie to, chyba tutaj się kręci i coś mi zaraz napisze. Tylko co on może napisać, widzowie? Napisał, jesteś idiotą walonym. Co? No przecież ty masz jeden H P, ty dzbanie. Nie no, widzowie, żartuję, to jestem ja na drugim koncie, że tak powiem. Patrzcie to, teraz wam mrygam, myk, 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 myk. I widzowie, jako ten gracz w dzisiejszym odcinku, czyli gracz z jednym H P, będziemy sprawdzać, czy ludzie po prostu nas zabiją, czy dadzą nam itemki za, w zamian za, w zamian za pomoc, tak jakby, co nie? Jeszcze tak myślę, że z mojego głównego konta dam sobie dwa H P, żeby mieć dwa życia, że wiecie, jak ktoś mnie zabije, to po prostu drugi raz powiem, e, co ty stary robisz i tak dalej, więc dobra, dam sobie. No i okej, dwa H P, dwadzieścia procent statystyk ataku, obrony i szybkości. No i lecimy na polowanie, Steve leci na polowanie, co nie? Widzowie, długo nie musiałem szukać, ponieważ już tutaj ktoś pisze na czacie Kacziom z E zero zero jeden, co ja gadam, dam i ty T P A i to jest fan quafku, widzowie, to jest ekskluzywna ranga, tak jest. Więc widzowie, no on ciągle pisze i widzowie, M S G Kacziom, dobra, niech będzie. Siema, jestem nowy, dasz itemki? I tak widzowie napisałem, więc mam nadzieję, że mi odpisze. No jestem Steve'em, mam tylko dwa H P w sumie. Mam dwa H P, mam dwa H P, tak dopiszę mu, co nie? Napisał tak o, tak, T P A, jak cię oskamuję, to pisz na czacie Kacziom zero zero jeden scammer, okej? Napiszę, okej, spoko. Okej, spoko, ale serio dasz? Ale serio dasz? Ja pierdzielę, nie no, mi, przecież to tak wali skamem. No on jeszcze pisze, że dobra, ale jak cię oskamuję, to pisz na czacie. Przecież widzowie, no pewnie nie, on zapomni to każdy po dwóch, po, po, po dwóch minutach, że ktoś taki w ogóle istnieje jak on, jak napisze, że jest skamerem i każdy dalej będzie się do niego tepał. No ale widzowie, no jasne napisał, czyli nie oskamuję. Dobra, nie oskamuję, da mi, dobra. Widzowie, tepam do niego, T P A, wysłałem T P A, prośbę o teleportację, widzowie, nie no, ja nie wierzę, naprawdę nie wierzę, że to robię. Uwaga, jestem z nim. A! Jest na spawnie! O ja! Ej, serio mi daj jakieś rzeczy! Co? Naprawdę dał mi rzeczy, widzowie? Ej, ja go tutaj nie widzę, bo coś mi się tutaj zbaczkowało, ale... Co? Naprawdę? Ej, c-, ej, mój mózg w tym momencie paruje. Dał mi kilo siedem na siedem? Nie. Nie, no nie. Tak, tak, tym, tak to nie miało wyglądać. Co? Proszę! Dziękuję, ej! Dziękuję, ej, naprawdę.
Dziękuję. Widzowie, naprawdę się zgasiłem tym, że on mi to dał. Dobra, piszemy do kolejnej osoby. <laughs> X Kubikson X napisał, kto chce soj T P A. Ma dziewięćdziesiąt procent ataku, obrony i szybkości, widzowie, więc yy, no, może to być osoba, która chce się wzbogacić kosztem, yy, no tak jakby słabych typów, widzowie. Dobra, napiszemy do niego X Kubikson. Siema, jestem nowy. Sojusz? Mam tylko dwa H P, ale będę miał więcej. Wydaje mi się, że to jest legit tekst, widzowie. Napisał do mnie osoj? Nie, nie wiem, o co chodzi. Soj, tak? Może chciał napisać ok soj, ale no nie wiem, tak mu może wyszło, dobra. Napisał ok soj, no tak, tak jak myślałem. Dobra, tepam do niego, widzowie. No wydaje mi się, że to będzie skamer jak nic, ale dobra, zobaczymy. Czy nasze dwa H P pomniejszą się na jeden, żeby od razu nie dostać bana, co nie? Chcę zobaczyć, jak to w ogóle, jak on w ogóle zareaguje. Okej, jestem i tepnął się, tepnąłem go, tepnął mnie, w sensie on mnie tepnął do siebie i serio dał mi coś. Ej, bez kitu. Napiszę, no, no nie wiem, kurde, napiszę dzięki stary, dzięki stary. Ej, oby mnie nie zabił, dzięki stary, jesteś super. Dobra, zobaczymy, czy mnie zabije. Oby nie, oby nie, oby nie. Dobra, dam mu tabliczkę. Dobra, dam mu tabliczkę. Stanę sobie przy krawędzi, że wiecie, że jakby ta, on tak, wiecie, zaraz mnie tutaj popchnął. Patrzcie, czy mnie popchnie, czy mnie popchnie, ale normalnie emocje jak na grzybach. Nie no, nie popchnął mnie, pisze tabliczkę. Dobra, dał mi w sumie tylko mięsko, więc w sumie, w sumie co to za dzięki stary, co ja napisałem, nie wiem dlaczego, no po prostu, no dobra, sojusz, nie no. Dobrze zaczyna sojusz, widzowie, ma dziesięć H P, no wydaje się to trochę legit, no legit w sumie, legit. Tutaj w skrzynce e, drewniany kilof i patyki, okej, czy on coś napisze? Napisał, to moja baza, znalazłem ją, no kurde, fajna baza, do kilania typów, na pewno. Czekajcie, czy on mnie popchnie? Uwaga, uwaga, czy on mnie popchnie? Stanę sobie na krawędzi, tak? I że wiecie, on dalej, dalej coś pisze, ty, dalej coś pisze. Napisał, trzeba ją naprawić, aha, dobra, trzeba ją naprawić, widzowie, ja naprawdę, tak tutaj mu, y, że tak powiem, daję mu, tak go pod, no kurde, podsycam, żeby ja się, on mnie może raz hitnąć, ja tutaj oczywiście spadnę, ona na dwa hity mnie czeka normalnie, co nie? Kurde, przecież mogę sprawdzić jego E Q na moim głównym koncie, czekajcie, sprawdzę, X Kubikson X. Nie no, faktycznie, on ma tylko drewnianą siekierkę, którą praktycznie, znaczy kamienną, którą może zabija typów, nie wiem, widzowie, naprawdę nie wiem. Dobra, on coś pisze dalej, co on, co on tutaj napisze, on coś odpisze? Wziął tam, dalej, chce się kontaktować, dobra. Napisał, masz jakieś ity? Napiszę, że nie mam właśnie, nie mam, ale zrzucił mi kolejne mięsko, dlaczego? Nie mam właśnie, dobra. Ty, a może poproszę go, nie wiem, o coś, o, o, o jakiegoś Discorda? Czemu on ma w ogóle skina takiego? Nie wiem, okej. No naprawdę, widzowie, mam tylko dwa H P, wystarczy mnie raz hitnąć z tej jego siekierki y, kamiennej, przepraszam. I normalnie tą ka kamienną siekierką na hita lecę, bez kitu, nie? Na jednego shota. A on tutaj, e, że tak powiem, no nie chce mnie. Napisał, aha, ja też. A napiszę, dobra, czy ma jakiś o przedmiot do bicia się, dobra. A masz coś do bicia, a masz coś do bicia się? Bo widzowie, bo ta kamienna siekierka, to widzowie mogę powiedzieć szczerze, że można zabić, co nie? Więc zobaczymy, czy on, te, że tak powiem, wiecie, yy, będzie chciał mnie zabić tą, czy nie. Czy się przyzna, że ją w ogóle ma, co nie? Bo to jest naprawdę ciekawe. Jestem ciekawy, no bo widzowie, to już druga osoba i no nikt nie chce mnie zabić, really? No tylko dwa H P mam, no. To będą free mystery boxy, jak mnie zabiją, no ale no wiecie, no będą wtedy z kamerami. Napisał, jestem słaby z ortografii. Spoko mordo, ja też. Czekajcie, pokażę mu tą tabliczkę, żeby mi odpisał. Patrz, patrz, patrz.
Tutaj o, tu, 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 tu. O, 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 czyta, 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 dobra, dobra, dobra. O, pokazał mi, pokazał tą siekierkę i kilof pokazał, czyli legit. Naprawdę pokazał wszystko, co ma, widzowie. Czyli no kolejna osoba, no ja nie wiem, widzowie, naprawdę, nie wiem, no. Yy, ja, ja, ja nie wiem, widzowie, naprawdę jestem zaskoczony, no moja reakcja teraz, no jest po prostu taka, że tak powiem, yy, mam, mam siekierkę, dobra, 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 jestem naprawdę bardzo zdziwiony, widzowie, naprawdę jestem bardzo zdziwiony. I dał mi, ta, dał mi tabliczki kolejne, naprawdę, no naprawdę, no ja nie wiem, nie wiem, no to jest reakcja szok, naprawdę. A może spróbuję go uderzyć niechcący jakby? Czekaj, pa, bie, pa, wiem! Myślałem! Myślałem! Nie, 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 nie rób tak, chłopie, macham mu, że nie, macham mu, że nie. Czekaj, uderzę go niechcący. Oj, sorry, sorry, sorry. O, czekaj, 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 czy on mnie uderzy? No, no, no dobra, powiedzmy, że misklik, powiedzmy, że misklik. Napiszę, oj, sorry, niechcący. Dobra, i zapytam się go, czy ma Discorda, co nie? I zobaczymy. No kurde, to będzie pierwszy mój, że tak powiem, yy, że tak powiem, sojusz, co nie? Sojusz. Albo spróbuję go może zepchnąć stąd. To będzie dobre, widzowie. Dawajcie, ja z jednym H P go zepchnę. Paul, pisze coś, pisze coś, widzowie, zepchnę go, zepchnę go, sorry! Co, czemu ci się nie R... Co ja zrobiłem? Dlaczego? On żyje, żyje! Ej, widzowie, on żyje naprawdę! On żyje, w sumie ja mógłbym dednąć, ale widzowie, czekajcie, czekajcie! Zobaczymy, co zrobi, zobaczymy, czy mnie będzie wyzywał. Ja pierdzielę, no nie wierzę! Co ja żem odwalił w tym momencie? Jaki obrót sytuacji, widzowie! Co się odwala? On tutaj ma pewnie homa. O nie, muszę stąd zwijać, widzowie, muszę stąd zwijać. Zwinę sobie tutaj o w dół. Pa, on tam jest dalej, tam jest dalej. Widzowie, dobra. Nie! Prawie żem spadł! Ja pierdzielę, ale fart. Widzę go tutaj, widzę go, widzę go. Widzę go. Patrzcie, widzowie, tepnął się, szuka mnie. Szuka mnie na bank. Na bank mnie szuka, widzowie, na bank mnie szuka. Dobra, czekajcie, pokażę mu się. No w sumie teraz to mnie zabije na pewno, czekajcie. Dawajcie tutaj tak się spojrzymy. Pa, widzę go, widzę go, widzowie, widzę jego czachę, widzę jego czachę, widzowie. Ja go zepchnąłem przed chwilą. Widzi mnie? Widzi mnie. O nie, zaraz tutaj przyjdzie, na pewno, na pewno tutaj przyjdzie. Patrzcie to. Jaki parkour. Nie no, zepchnie mnie, zepchnie mnie jak nic, widzowie, zepchnie mnie jak nic. Patrzcie, idzie tutaj, idzie tutaj, idzie tutaj. On się wkurzy na mnie, on się wkurzy, on się wkurzy. Co jest grane? Piszę tabliczkę, piszę tabliczkę. Dobra, nie. Dobra, czyli jednak jest opanowany. On widzi, że mam dwa H P. Napiszę pewnie, czemu mnie zepchnąłeś? Napiszę, że sorry, brat mi wziął kompa. <laughs> Ja pierdzielę. Nie wierzę. Jaki skamer jestem. Z dwa H P, jeden H P. Czemu mnie zrzuciłeś? Napiszę, to nie ja. To nie ja, dobra, to nie ja. Gdzie byłeś? Gdzie byłeś? Dobra, nie no, trzeba palić głupa, widzowie, trzeba palić głupa. Zapiszę się, zapytam się go, czy ma Discorda. Widzowie, no to będzie dobre, wydaje mi się. To nie ja, nie, zobaczymy, co odpisze. Ja pierdzielę, rzucę mu tabliczkę, dobra. Napisał, pisałem tabliczkę, a ty mnie zrzuciłeś. O kurde, o kurcze, ej, bez kitu. Dobra, napiszę mu, że myślałem, że mnie zabije, bo mam tylko dwa H P. Dobra, myśl, dobra. Bo bałem się, bo mam tylko dwa H P i Myślałem, że mnie zabiłeś, dobra, myślałem, że mnie zabijesz. Dobra, napiszę to, napiszę to, zobaczymy, patrzcie, patrzcie to. Bo bałem się, bo mam tylko dwa H P, myślałem, że mnie zabijesz, zobaczymy, co mi odpisze, co nie? Proszę, tabliczkę masz. Napisał, czemu ci się y, nie regeneruje H P? No mam tylko dwa H P, no to co? No to, no, no mam dwa H P, więc no, stary, no mam tylko dwa H P. Ludzie, mam dwa serduszka, dobra, napiszę mu to. Weźmy go, widzowie, może na Discorda, co nie? W sumie git. Naprawdę, legit typek, dał mi nawet mięsko, patrz. Ale no, widzowie, no dobra, weźmy od niego Discorda. Tylko dwa? Napisał, pokażę mu głową, że tak, tak o, tak. Dobra, ciekawe, czy mnie zabije. Chyba nie. Dobra, napiszę mu, y, a masz Discorda? Dobra, a to za chwilę. Napisał, jak to nie anarchia. O kurde, no ale mam dwa H P, no dobra, mam dwa H P, no i co? No mam tylko dwa H P, no. No, tak się stało, stary, że mam tylko dwa H P, no. <laughs> No ale, no ale mam tylko dwa serca. A masz D C? Dobra. Napisał, nie mam. No dobra, widzowie, no to co? No, no to spoko, no. Za... O, już myślałem, że będzie mnie ciupał, ale dobra, jednak nie. No napisał, napiszę, dobra. No w sumie, no co, chciałem z nim sojusz i, i mam z nim sojusz. <laughs> Ja pierdzielę. Napisał, nie da się mieć tylko dwóch serc. Napiszę, no nie wiem, tak mam. O, tak o. Bo dedłem dużo razy, dobra. No i tyle, bo dedłem dużo razy. Napisał, idziemy kopać? Dobra, no to powiem mu, że tak, dobra, to pierwsze wspólne diaksu normalnie. No ja tak chyba nie skoczę jak on, no nie ma chyba opcji, chyba że tam jest woda, dobra, uwaga. Jest tam woda? Jest woda, dlatego on przeżył, aha! Dobra, nie wiedziałem. Dobra, czyli tu jest woda, gdzie on jest w ogóle? On tu lata. Czemu on pływa ta... Co jest grane, ty? No coś się zbugowało. Dobra, lecimy tam, widzowie. Dobra, widzowie, spróbujemy zrobić na nim zemstę. Zemstę w sumie ża- żadna zemsta, po prostu zabić go. Ale dobra, patrzcie to. Teraz będę z kamerem normalnie, że patrzcie, odwrócę się i patrzcie, co mam. Patrz, co mam, patrz, co mam. Patrz, co mam. Co jest grane? On teraz się wkurzy pewnie i powie, skąd to masz, bez kitu, nie? Napisał, skąd to masz, napiszę, dostałem, dostałem, <laughs> no nie wiem, co napisać mu. Dobra, uderzę go może, zobaczymy, czy będzie mnie bił. Zobaczymy, czy będzie mnie bił. Zobaczymy, czy będzie mnie bił. Uwaga. Dawaj za solówę. Ja na hita lecę. Dobra, ale chcę zobaczyć, czy on mnie zabije, czy nie. Teraz musisz stąd iść. Musisz stąd iść, typku. Dobra, wiecie co? Chyba go zabiję. Uderzę go jeszcze raz, uderzę go parę razy, zobaczymy, czy będzie, czy będzie się bił ze mną, nie? Czy będzie się ze mną bił. Za chwilę damy mu jakieś itemki z mojego głównego konta. No wiecie, będziemy udawać, że wiecie. Jesteśmy takim skamerem. O, patrzcie, uderzymy go raz z mieczyka, drugi raz. I czy on mnie uderzy? Patrz, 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 czy on mnie uderzy? Teraz mamy po dwa H P, a po dwa H P mamy, dobra. Będzie solo. Zabił mnie! Dobra, no tak, no bo teraz jestem skamerem, no dobra, wyszło. Wyszło szydą z worka, widzowie, dobra. Wiecie co? Tepniemy się po prostu do niego. Gdzie on jest? Tutaj, o! On ma w ogóle mojego skina na głównym, bo tam było, na innym launcherze byłem, co czyli oczywiście nie wchodźcie na launchery. No i dobra, widzowie, no pokażmy mu się może i dajmy mu, widzowie, mystery boxy za to, że był dobrym graczem. Mnie nawet nie widzi, halo. Dobra, otworzę mu parę mystery boxów, masz. Tam parę rzeczy mu wyleciało, w sumie miał je, ale dobra. Proszę bardzo, nawet mnie chyba nie widział. Albo widział, siema!